Do dwudziestego czwartego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku Medziogorie żyło podobnie jak i pozostałe wioski Bośni i Hercegowiny. Ludzie pracowali na roli, sadzili tytoń i winogrona, produkowali wino i uprawiali warzywa, aby zapewnić skromny byt własnym rodzinom. Z powodu złych warunków socjalnych wielu ludzi w poszukiwaniu pracy wyjeżdżało z kraju, za ocean, do krajów Europy Zachodniej, do miast w Bośni i Hercegowiny oraz Chorwacji. Z dniem dwudziestego czwartego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku wszystko się zmieniło. W tym dniu szóstce dzieci ukazała się Gospa, Matka Boża, na Górze Objawień. Miejsce pierwszych objawień Matki Bożej znajduje się kilkaset metrów ponad przysiółkiem wioski Bijakovici, zwanym Podbrdo. Dzisiaj to miejsce popularnie nazywa się Górą Objawień. Od domów do samego miejsca objawień prowadzi stroma, kamienista ścieżka, przy której w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku umieszczono płaskorzeźbę z brązu przedstawiające radosne i bolesne tajemnice Różańca Świętego, wykonane przez włoskiego artystę profesora Carmela Puzzola. Na drodze do miejsca objawień, w połowie drogi, w miejscu nazywanym Loktewina, czyli Kałuża, ustawiono wielki drewniany krzyż, który oznacza miejsce, gdzie Matka Boża trzeciego dnia objawień poprzez Mariję Pavlović po raz pierwszy wezwała do pokoju. Było to dokładnie dwudziestego szóstego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Zbiegając, jak wspomina Maria, samotnie po trzecim widzeniu, zobaczyłam właśnie w tym miejscu Panią, która miała smutną twarz, a za nią wielki krzyż. Pokój, pokój, pokój i tylko pokój. Pokój musi zapanować między Bogiem i człowiekiem, ale też między ludźmi, powiedziała Matka Boża. Dziewczyna przestraszyła się wtedy tak bardzo, że w dotarciu do domu musieli jej pomagać pozostali widzący.
W dwudziestą rocznicę objawień, w miejscu, w którym się one odbywały, postawiono figurę Królowej Pokoju, wykonaną zgodnie ze wzorem, który znajduje się przed kościołem parafialnym, dzieło włoskiego artysty, rzeźbiarza Dino Felicio. Figura jest darem pielgrzymów z Korei, a konkretnie wotum pewnej koreańskiej rodziny, której jeden z członków, buddysta, w Medjugorje doznał nawrócenia, a ich dziecko zostało uzdrowione z epilepsji. Wskazane przez widzących miejsce objawień jest przybliżone. Matka Boża bowiem objawiała się tu na chmurze, a nie na ziemi. Spotkanie z Podbrdem jest dla pielgrzymów spotkaniem z Matką Bożą dzięki modlitwie prywatnej i modlitwie różańcowej. W czerwcu dwa tysiące drugiego roku płaskorzeźby z brązu przedstawiające tajemnice chwalebne, wykonane przez tego samego artystę Carmela Puzzola, zostały umieszczone przy ścieżce prowadzącej z miejsca objawień w kierunku Niebieskiego Krzyża. U podnóża Góry Objawień znajduje się tak zwany Niebieski Krzyż, umieszczony tam w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku. W tym miejscu od czwartego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku regularnie spotyka się grupa modlitewna jednego z wizjonerów, Iwana. Niebieski Krzyż, a właściwie dwa krzyże, postawione w miejscu, gdzie medjugorskiej dzieci spotykały się z Matką Bożą w czasie, kiedy komunistyczna milicja zabraniała im wchodzić na wzgórze.
Krzyż postawiony przez członka założonej przez Iwana grupy upamiętnia wydarzenie z lata tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku, kiedy dzieci, uciekając przed komunistami, schroniły się właśnie w tym miejscu. Niezwykłe wówczas było to, że choć byli intensywnie poszukiwani przez milicjantów i choć głośno się modlili i śpiewali, a także doznali objawienia, nikt ich nie zauważył. Jak stwierdzili już później widzący, Maryja otoczyła ich wtedy swym macierzyńskim płaszczem. Przyszliśmy do Ciebie, Matko, z wszystkich krain naszej ziemi. Nasze bóle i pragnienia przed oblicze Twe niesiemy. Spojrzyj na nas, by pocieszać, połóż na nas rękę swoją. Poleć nas Synowi Twemu, Matko świata i pokoju. Amen.